Nie ma co gloryfikować k***a, ale dla mnie większym ściekiem są ludzie, którzy za to płacą. Ale nie widzisz, bo stary, inaczej, inaczej. Eee, e, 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 to jest, to, to jest tak. Życie generalnie polega na wyborach. Wybieramy sobie jakąś tam ścieżkę, powiedzmy, czasami świadomie, czasami nieświadomie, podobnie jest na przykład z alkoholizmem. Czyli osoba, która idzie na imprezę i sięga po alkohol, raczej nie ma świadomości tego albo takiej wizji, że może skończyć fatalnie, bo wydaje się, że do niej to, jej, jej to się nie przydarzy. No ale generalnie wiadomo, że jak ktoś pije alkohol, to w konsekwencji może, ale nie musi stać się alkoholikiem. I jak masz tego świadomość, potrafisz kontrolować, to jest git. Czy jakby Natalię ktoś nazwał k***, to czy byłoby mi fajnie? Gdyby pokazywała na OnlyFansie, nie byłoby mi wcale fajnie, yy, ale nie dlatego, że ktoś nazwałby ją k***ą, tylko dlatego, że ci pokazuje, nie byłoby mi fajnie. Ale wiadomo, yy, jest jak jest. Yy, to. I teraz tak, i teraz tak, i teraz tak. Nie ma nic złego. Chcesz być kłakiem, to bądź. Super. Ale nie możesz wymagać, będąc kłakiem, że ktoś cię będzie szanował. Chcesz pić alkohol na umór i sikać pod siebie, to sikaj. Pij i sikaj, ale nie wymagaj ode mnie tego, że będę cię szanował. Dla mnie będziesz zwykłym śmierdzącym menelem i będę cię omijał łukiem, bo będę uważał, że idzie przede mną gość, który nie ma żadnej godności, który nie potrafi spróbować przynajmniej walczyć o swoje lepsze jutro. Jest zwykłym k***a F F piętnaście w lolu, rozumiesz? I podobnie jest k***wactwem. Chcesz być k***łakiem? Zajebiście, ale nie każ, nie każ mi się szanować. Ale alkoholizm to choroba? Aha, w ten sposób. Aha! Tylko teraz tak, ja nie śmieję się z osób, które mają problemy z używkami. Twierdzę jedynie, że o pewne rzeczy w życiu trzeba zawalczyć. A zasłanianie się w ten sposób, że mówienie, że coś jest chorobą, nie jest drogą do celu. To znaczy, w momencie, w którym, dla, o, dla przykładu, dla przykładu, Wardęga też jest chory. Wardęga ma cukrzycę. Mimo tego, że ma cukrzycę, walczy w tym oktagonie i ma dobrą formę, bo co by nie mówić, facet jest umieśniony, formę ma dobrą. Cukrzyca temu nie sprzyja. A widzisz, mimo wszystko gość wygląda jak na swój wiek, jak na y, swoje problemy zdrowotne dobrze. Dlaczego? Bo bądź co bądź potrafi jakkolwiek walczyć o to, żeby przezwyciężać pewne słabości. I podobnie jest z jakimś pierdolonym alkoholizmem. To jest uzależnienie, z którym możesz walczyć. I czy uzależnienie będziemy definiować jako choroba, czy nie, to nie jest ważne. Dzisiaj zakłada się generalnie w świecie maski pod tytułem choroba i wszystko się w ten sposób tłumaczy. Ty jesteś chory i ty przegrywasz nie dlatego, bo, bo życie jest niesprawiedliwe i nierówne. Ale życie zawsze jest nierówne. Zawsze jest nierówne. Dla przykładu ty się urodzisz mając dwa metry i będziesz mieć możliwość do tego, żeby zostać, nie wiem, zajebistym koszykarzem, a ja się urodzę mając metr sześćdziesiąt i mogę zapomnieć o tym, że będę kiedykolwiek w koszykówkę dalał. Życie nigdy nie jest równe, ale można walczyć w jakiśkolwiek sposób. No i, i argument, nie każdy jest taki mocny. Tak, nie każdy jest taki mocny. Dokładnie, dokładnie, Werka. Nie każdy jest taki mocny i właśnie to życie definiuje, w jakim momencie się znajdujesz. Jak jesteś silny i potrafisz pewne rzeczy przezwyciężyć i próbować przynajmniej stawiać jej czoła tym rzeczom, to wychodzisz, zachodzisz w życiu dalej niż ci, którzy są słabi i się poddają. I ci, co są słabi, nie znaczy, że są nie wiem, gorsi w rozumieniu tego, że masz na nich pluć, ale po prostu dzięki temu, że jesteś silniejszy, nie wiem, bardziej masz więcej samozaparcia, dochodzisz dalej. Poza tym choroba. I co z tego, że jest to choroba? Chorobę się k***a leczy. Jak jesteś chory na alkoholizm, to się z tego leczysz, a nie mówisz, ale ja jestem chory, piję, bo muszę. Ogólnie to jest ten problem. Dzisiaj, dzisiaj ja nie mówię, żeby gdzieś tam te słabsze jednostki poniżać. Absolutnie. Nie. Ale nie można też słabszych jednostek gloryfikować i ciągle usprawiedliwiać. Jak będziesz kogoś ciągle usprawiedliwiał, będziesz go wręcz gloryfikował, to nie będziesz go motywował do jakiejkolwiek zmiany. Będziesz usprawiedliwiał jego zachowania. Nic, obejrzymy całość, to zobaczymy dokładnie, jaka jest narracja wokół tego. Nie było oglądane. Ogólnie YouTube też działa w ten sposób, że nawet w momencie, w którym czegoś y, nie obejrzysz, ale przykładowo, czekaj, jak to działało, y, w momencie, kurwa, nie, nie pamiętam, ale jest coś takiego, że ci się jakby watch time nabija w momencie, w którym na film nie klikniesz, tylko chyba właśnie jak przewiniesz, nie, nie pamiętam, coś, coś tam było.
Prześledziłem życiorysy trzystu dziewięciu zawodników, którzy uczestniczyli w największych federacjach.
Życiorysy trzystu dziewięciu zawodników. Kurde, o życiorys dziesięć minut to ciężko. Podejrzewam, bo tam jakieś było odniesienie do spraw sądowych, więc pewnie będzie mowa o tym, że x zawodników jest po jakichś różnych wyrokach, mandatach czy coś takiego.
trzydziestu dwóch z nich zostało prawomocnie skazanych na łączną liczbę pięćset trzydzieści siedem miesięcy kar aresztu i więzienia, co daje łącznie czterdzieści cztery lata i dziewięć miesięcy. Powstał film pod tytułem Polskie Freak Fighty, czyli ile jest patologii w patologii.
Okej. Już łatwo się domyślić, że w tym materiale właśnie przede wszystkim chodzi o to... Stawiam, że mogą być dwie rzeczy. Pierwsza rzecz taka, bo już było o tym napomniane, że będzie mowa o tym, jakie kary ponieśli poszczególni zawodnicy prawnie oraz być może będzie wskazane to, ile groziłoby za niektóre łamanie przepisów, gdyby ktoś postanowił się pozwać poszczególne osoby na konferencjach. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli faktycznie obejrzał wszystko od dechy do dechy, to materiał na temat freak fightów można zrobić w innym wymiarze, taki właśnie mm, tworzący jeszcze bardziej negatywny P R. Ale może to też zrobi.
Myślałem, że wyczerpałem temat. Nagle widzę wywiad z byłym, obecnym, przyszłym, ciągłym włodarzem jednej z federacji, gdzie otwarcie chwali się, że ogólnie to patologii i zachowań patologicznych jest znacznie mniej.
<laughs> Byłem obecnym. <laughs>
Mniej niż kiedyś bywało.
I ja też z tym swoją drogą nie zgadzam, bo uważam, że wcale we Freak Fightach teraz nie ma mniejszej patologii niż była kiedyś, tylko kiedyś rzekłbym, że to te wyzwiska polegały na tym, że się kogoś od szmat, śmieci wyzywało i tak dalej. Generalnie im większą wiązankę puściłeś, tym było śmieszniej. Plus ludzie na przykład decydowali się na to, żeby rzucić stołem. Ale prawda jest taka, że na dzień dzisiejszy patologia we Freak Fightach moim zdaniem jest większa niż była kiedyś, bo teraz sobie trzeba zadać pytanie, co jest bardziej inwazyjne dla drugiego człowieka? I teraz tak, co, co jest bardziej szkodliwe dla drugiej osoby? W momencie, w którym ktoś nazwie cię k***ą, d***ą, szmatą, prostytutką, frajerem, śmieciem i c-wordem? Czy gorzej jest, jak ktoś powie, że zgwałciłeś dziewczynę, że dosypałeś komuś na Ktoś powie, że nagrałeś stosunek z dziewczyną, kiedy była pijana bez jej zgody. Ktoś powie, że okradłeś kogoś na pieniądze i generalnie sprawi, że część osób pomyśli, że w życiu prywatnym jesteś najgorszym przestępcą. Uważam, że ta druga rzecz jest dużo, dużo gorsza i dzisiejsza patologia, jeżeli chodzi o freak fighty, jest dużo większa. To, że przykładowo wyzgwis, jakiś inwektyw pojawia się mniej w kierunku do oponenta, to nie znaczy wcale, że patologia jest mniejsza, bo potencjalne następstwa, które za tym idą, są dużo większe i gorsze. Jeśli to jest prawda, to jechać z nimi, tylko problem polega na tym właśnie, że w większości przypadków jest to nieprawda, a sposób na to, żeby podgrzać bardziej walkę. Jest to zwykłe pomówienie, a na dzień dzisiejszy tego typu po, po, pomówienia to ja, jak codzienność we freak fightach. Więc prawda też jest taka, że ludzie się adaptują do niektórych rzeczy, to znaczy jak weszły freak fighty i była przykładowo pierwsza, druga czy trzecia edycja, to jak ludzie widzieli te zachowania, to się za głowę łapali. Z jednej strony mówili fajna rozrywka, oglądam idiotów, ale z drugiej strony mówili sobie, Boże, na co ja patrzę. Tylko że w momencie, w którym obejrzysz to raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty i dziesiąty, to nagle twoja akceptacja tego typu rzeczy wzrasta na tyle, że już przestaje to cię zaskakiwać. I trochę podobnie jest na przykład z takim k***em na YouTubie. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jak wyszedł film od Linkiewicz, temu ciągnęłam, tego jebałam, temu po skakałam, to Linkiewicz była strasznie w internecie, strasznie, nie do pomyślenia, jak tak się kobieta może zachowywać, dlaczego ktoś się y, chwali tym, że zachowuje się jak k***a. A na dzień dzisiejszy, jak coraz to nowe influencerki informują, że założyły O F A, to nikogo to nie szokuje, bo to już się stało kompletnie znormalizowane. I podo-, po, mówię, moim zdaniem, tak jak mówię, podobny mechanizm zaszedł stricte w, we freak fightach.
Walka zdezelowanej wybrykami alkoholowymi pięćdziesięciolatki z jej niedoszłą synową? There you go. Walka jeden na dziesięć? There you go.
Też w walce jeden na dziesięć nie było niczego złego w sumie. To nie było jeden na dziesięć, tylko oni się zmieniali po prostu, świeżo tlenowo, zawodnicy wchodzili.
Proste, ale to są freak fighty, dokładnie. Biznesowy mechanizm jest w sumie śmieszny. Fenomen freak fightów opiera się na popularności walczących w nich influencerów. Rekordziści z pomocą dedykowanych reflinków potrafią rozprowadzić po kilka lub nawet kilkanaście tysięcy pakietów, które kosztują
<laughs> Ja na przykład to rozpoczynałem. Dzięki widzowie. Może nigdy nie było nas yy, w nadmiarze wielu, ale byliśmy zaangażowanym społeczeństwem, społecznością znaczy, więc no. Czy w walce nieletnich jest coś złego? W normalnej walce nieletnich wydaje mi się, że niczego złego nie ma, no bo też takie turnieje są organizowane amatorskie, tylko że w momencie, w którym masz nieletnich chłopców, którzy biją się na gali obok Denisa Załęckiego, który krzyczy, że za donos na policję jest do dupy, który generalnie jest wielkim gitem z ulicy, to to się troszeczkę już ze sobą gryzie, stary.
trzynaście miesięcy pozbawienia wolności za publiczne pochwalenie przestępstwa? There you go. osiemnaście miesięcy za pobicie? There you go. trzy miesiące za nękanie byłej partnerki? There you go. Są też wyroki, które zakończyły się samą karą grzywny czy pracami społecznymi. Karą grzywny zakończyły się sprawy Sergiusza Górskiego czy Rafała Górniaka, za znieważenie i groźby karalne wobec sąsiadów.
Teraz tak, po pierwsze, pseudonim Tabaluga nie wziął się znikąd, od tego trzeba zacząć. Ja wam mówiłem, że Rafciu był wariat, jak do dzisiaj, jak na Poniatowej będziesz, będziesz Poniatowej i poleci ksywka Tabaluga, to ludzie zazwyczaj schylają głowy i mówią nie wiem, nie widziałem, a jak byłem, to spałem. Po prostu od taka renoba z młodych lat. Miałem też y, założony gang, który zajmował się kradzieżą owoców na y, pobliskich łąkach. Nie ukrywam, że nigdy mi tego nie udowodniono, ale razem z kolegami chodziliśmy i kradliśmy maliny, kradliśmy również truskawki, a nawet kiedyś zdarzyło się winogrona kraść. To jeszcze sąsiadowi, który na balkonie miał wyhodowane winogrona właśnie. Ryzyko było duże, bo skurwysyn zawsze mógł wyskoczyć przez balkon, ale zawsze było tak, że jeden stał na czatach, obserwował ten balkon, a dwóch zrywało. Także jak tylko sąsiad podchodził do balkonu, to szedł sygnał i się spierało we trójkę. A tak zupełnie szczerze, to żarty żartami, ale patrzcie, jakie to jest p***ne. Ogólnie rzecz ujmując, groźby karalne to jest strasznie szerokie określenie, nie? Czyli w czystej teorii, w momencie, w którym yy, ja cię wkurwię, a ty mi powiesz, k***a, wy, wy, wy ci śmieciu, to za to możesz dostać karę. Za jedno zdanie jesteś w stanie dostać karę i to nie tylko karę finansową. Możesz normalnie dostać za to yy, pracę społeczną. Wyobrażasz to sobie? Powiesz gościowi na przykład, że weź stąd dalej, bo ci wyjebie i za to zdanie możesz pracować przez pół roku za darmo, wykonując prace społeczne. Na przykład sprzątając zoo, czy sprzątając ulicę. To ja jestem p***ny? I sytuacja z sąsiadem w sumie była identyczna. Najlepsze jest to, że tam nawet nie było groźby karalnej. Tam nie było, nie było sformułowania z mojej strony, że ja mu krzywdę zrobię, tylko w momencie, w którym wyszedł z rękoma do Sergiusza, Sergiusz to ważył sześćdziesiąt kilo, to mu powiedziałem normalny k***a jesteś, jak chcesz, to chodź na z kimś w swojej wadze, chodź na zewnątrz wyjdziemy. Tyle, tyle. Gość stwierdził, że po tych słowach się bał, że jego, że jego narzeczona, czy tam jego żona bała się z domu wychodzić i że ja im psychicznie życie zniszczyłem. I to wystarczyło, żeby dostać wyrok. To prawda wyrok niewielki, bo finalnie to, to była kara finansowa, no ale mimo wszystko, to jest taki absurd, to jest taki absurd. I tak jak mówię, sytuacja poniekąd błaha, ale udowodniła mi, w jaki sposób działają sądy w tym kraju. Jak mieli udowodnić naplucie na drzwi? Jak masz udowodnić, coś ci na drzwi napluł? Potem jak masz napluć na drzwi w miejscu, w którym nie mieszkasz? Generalnie deal był taki, że sąsiad zrobił zdjęcie swoich drzwi wejściowych i na tych drzwiach znajdowała się ślina. I stwierdził, że ktoś mu na te drzwi napluł. Oczywiście nikt tego nie widział, oczywiście nie było żadnego nagrania z monitoringu, bo monitoringu na klatce nie było, ale stwierdził, że, że, że ktoś mu na drzwi pluje. Tylko problem polegał na tym, że ja tam nawet nie mieszkałem. Musiałbym jechać na drugi koniec Wrocławia, żeby komuś na drzwi napluć. I okej, mieszkał tam Sergiusz. Czy napluł na te drzwi? Powiem szczerze, nie wiem. Nie wiem i mam to w dupie. Ale jest to kompletny absurd. Ale żarty żartami, dam wam takiego tipa, znaczy tipa, nie, takie rzeczy się nie robi, bo to jest Ale w sądach ogólnie jak chcesz wygrać, to też się bardzo mocno na emocjach niestety gra. Ja się tego nauczyłem, że sądy to w dużej mierze szopka, czyli żeby dać wam przykład, w jaki sposób się to wszystko odbywało. Nie, bo to już to wiadomo, temat wałkowany, ale takie delikatne smaczki gdzieś tam podając do, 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 do oceny. Sytuacja, gdzie spotkaliśmy się na klatce schodowej, miała miejsce powiedzmy dzisiaj, nie? Mija rok, tudzież półtora roku i dostajesz zawiadomienie o tym, że musisz się zjawić w sądzie. Znaczy najpierw było zawiadomienie, że na komendę musisz iść złożyć wyjaśnienia, potem jest sprawa sądowa, nie? Nieważne. Półtora roku minęło. Nagle idziesz do sądu i w sądzie się okazuje, że sąsiad od dwóch tygodni ma prywatną ochronę w domu. I zadajesz pytanie dlaczego? A on mówi, że ma prywatną ochronę, bo boi się o życie swoje, swojego dziecka i żony. I żona chodzi do psychologów, bo sobie psychicznie z tym wszystkim nie radzi. I zadajesz pytanie, dlaczego w takim razie ochrona jest od dwóch tygodni, a nie jest od yy, półtora roku? No bo teraz zaczęli się bardziej bać. I dziwnym trafem boją się akurat chwilę przed rozprawą. Rozumiesz? I takie, i takie zagrywki bardzo niskolotne są w stanie też wpływać finalnie na opinię sędziego. To, to, jest, to jest absurd. Serio, to, to ja, ja, ja się zadaję pytanie, to my w tym momencie znajdujemy się na rozprawie, czy my się znajdujemy w teatrze? Po półtora roku ktoś sobie ochronę bierze na mieszkanie i twierdzi, że jego życie, czy tam jego zdrowie jest zagrożone. I to wiesz, gdyby tam doszło do jakichś rękoczynów, nie wiem, pobicia na przykład, czy nawet głupiego liścia, czegokolwiek, wiesz, że byłyby, były jakieś przesłanki, które mogłyby świadczyć o tym, że jest jakieś realne zagrożenie. Tam w zeznaniu było, że ktoś komuś powiedział, że wyrządzi mu krzywdę półtora roku temu. Co też było, tak jak powiedziałem, przeinaczone. Żeby ogólnie pokazać dalej, jak to wygląda. Bo już abstrahując od tego, już abstrahując od tego, jak wyglądała cała sytuacja i czy to było fair, czy było nie fair, ale jak bardzo potrafi się różnić sędzia od sędziego. W pierwszej instancji przegraliśmy rozprawę, dostaliśmy jakiś absurdalny wyrok, typu pół roku prac społecznych ja dostałem, plus karę finansową rzędu około dziesięć tysięcy złotych. I teraz słuchaj, dziesięć tysięcy kary i pół roku prac społecznych, nie? I potem idziemy, robimy odwołanie i sąd wyższej instancji wydaje wyrok i mówi, no kara dwóch tysięcy złotych tylko i wszystko. Tak bardzo się wyrok różni. A sędzia w pierwszej instancji jeszcze powiedział w ten sposób. Nie do mnie, akurat to do Sergiusza. Niech pan się cieszy, że mi na to prawo nie zezwala, bo gdybym mógł, to bym pana w więzieniu zamknął. To jest normalne, k***a? Tak samo sędzia wychodzi z rozprawy, podchodzi do mnie, patrzy mi się w oczy i mówi: Panie Rafale, mam nadzieję, że wyrok się panu spodobał, miłego dnia. To jest normalne, k***a? Ta- tak się może zachowywać człowiek, który jest utrzymywany przez społeczeństwo? Czy złożyłem skargę na niego? Nie, bo prawnik powiedział, bo ja chciałem złożyć skargę, powiedziałem nie, no bo do prawnika, czy szczerze, no to, to jest, to jest absurdalne, nie? I prawnik mi mówi, że tak, że to takie, widać, że personalna niechęć, że też człowiek trochę starszy i on nie rozumie też pewnych rzeczy, jego też na przykład denerwuje to, że jesteście w stanie zarabiać spoko pieniądze siedząc w internecie i po prostu gdzieś tam widać, że ma dużą, ma dużą niechęć. Ja mówię, no okej, no to w takim razie złóżmy skargę. Powiedział, nie, nie ma sensu, bo naprawdę sprawa, o którą was oskarżono, jest taka błaha, że nie ma sensu, nie ma sensu sobie wrogów robić, poza tym to, to też się może echem odbić, Lepiej, lepiej dla ciebie będzie, jak po prostu to przemilczysz. Tak właśnie, tak właśnie wygląda ten kraj, to są układy, ręka rękę myje, wszyscy jesteśmy kolegami po jednym fachu. Taka jest prawda, no. Taka jest prawda. Mają nas w p***ie. Jesteśmy, jesteśmy dla tych ludzi zwykłym, zwykłym ścierwem w większości. Nie, nie dla wszystkich oczywiście, ale w większości tak jest.